Z pięknego i historycznego kompleksu obiektów Fort Mill w południowej Karolinie, siedziby kościoła Morning Star Fellowship, Narodowego Centrum Konferencyjnego Heritage i Uniwersytetu Morning Star, przynosimy Ci proroczą perspektywę na bieżące wydarzenia autorstwa Ricka Joynera.
From the beautiful and historic campus of Heritage International Ministries in Fort Mill, South Carolina, home of Morning Star Fellowship Church, Heritage International Conference Center, and Morning Star University, we bring you Prophetic Perspectives on Current Events with Rick Joyner. Now let's join Rick for insights and analysis on the important events and issues of our times.
Posłuchajmy punktu widzenia i analiz Ricka dotyczących ważnych zagadnień naszych czasów.
Well, thank you for joining us for Prophetic Perspectives on Current Events.
Dziękuję za to, że słuchacie proroczych perspektyw na bieżące wydarzenia.
And,
Chciałbym odnieść się do czegoś, co niewątpliwie wywoła kontrowersję.
I've been addressing something that I have no doubt will be controversial. And also, some things that are controversial, they deserve to be.
Są pewne rzeczy, które powinny być kontrowersyjne, ponieważ zdarza się, że coś widzimy, ale nie umiemy tego poprawnie wyartykułować, a spór czy kontrowersja, jakie powstają, pomagają jasno i wyraźnie określić stanowiska w danej sprawie.
Sometimes we start seeing things and all, and maybe sometimes don't articulate right. So the controversy helps to bring clarity and sharpness and accuracy to the things we say.
Dlatego nie martwię się, a wręcz doceniam wyzwania, jakie ludzie rzucają moim wypowiedziom, dlatego że chcemy przedstawiać różne sprawy dokładnie i akuratnie.
So I don't mind and always appreciate when people challenge some of the stuff we say, and because we want to get it right. We want to get it accurate. And I started mentioning on the program yesterday about the Orthodox Jewish rabbi and their approach to divorce and why they have such a tiny percentage of divorces in the Orthodox community.
We wczorajszym programie wspomniałem o ortodoksyjnym rabinie żydowskim. Wspomniałem o tym, że w społeczności ortodoksyjnych Żydów procent rozwodów jest bardzo niewielki.
And that this one thing is probably one of the biggest blights on the body of Christ now is the incredible numbers of divorces and affairs people are having.
Natomiast największą chyba plagą chrześcijaństwa współcześnie są właśnie rozwody. Ma miejsce niewiarygodnie wielka liczba rozwodów, romansów, zdrad małżeńskich.
And this is, if anything, is a negative reflection, an opposite reflection of what the kingdom is like and what our citizenship in heaven is going to be like.
Jeżeli istnieje jakaś odwrotność tego, na czym polega życie w Królestwie i przynależność do Królestwa Bożego, to na pewno to, co się dzieje w odniesieniu do małżeństw, jest taką odwrotnością.
It's through some of the stuff that's happening, and it grieves God. He hates divorce. And now there are right now, and probably half of you who are watching this program have suffered a divorce.
To zasmuca Boga, który nienawidzi rozwodu. Prawdopodobnie około połowy z was, widzów tego programu, cierpiało rozwód.
And if you have, you probably hate divorce like God does.
Jeżeli doświadczyliście rozwodu, to prawdopodobnie nienawidzicie go tak samo, jak Bóg go nienawidzi.
Think about this. You know why God hates divorce?
Czy wiecie, dlaczego Bóg nienawidzi rozwodów?
Because he's divorced.
Bo On sam jest rozwiedziony.
He says it in Jeremiah 3.
On o tym mówi w Jeremiasza 3 rozdziale.
He gave Israel a certificate of divorce.
On dał Izraelowi list rozwodowy.
Why? Because of their running after other nations, other gods, everything else.
Ponieważ Izrael podążał za innymi bogami, za innymi narodami, Bóg w pewnym momencie powiedział: rozwodzę się z wami, oto list rozwodowy.
There was a point where God said, give me a certificate of divorce. He actually did that to Israel. Now, I believe he is remarrying his former bride. I believe she's going to be grafted in, and, I've got all this perspective on that, but he did have to go through a divorce.
Wierzę, że on ponownie poślubi tą odprawioną oblubienicę. Ta relacja zostanie odbudowana.
God did.
Ja jestem tego świadom, posiadam perspektywę co do tych wydarzeń, ale faktem jest, że Bóg przeszedł przez rozwód.
This came to me one time when I had somebody that was wanted to be ordained as an elder, or the church wanted him to be an elder, but he had been through a divorce.
Dotarło to do mnie, kiedy zajmowałem się sprawą pewnego człowieka, który chciał być ordynowany, a raczej jego kościół chciał, aby on został ordynowany, ale on był rozwodnikiem.
And I was wrestling over this issue. This man really qualified. He was just a quality leader. If anyone I thought should be an elder in the church, this man should qualify.
Ja się z tym zmagałem, bo to był naprawdę wspaniały człowiek, spełniał wszystkie przesłanki, aby być starszym w kościele, ale był rozwodnikiem.
But he'd been through a divorce. And it seemed like this had been a disqualifying thing. And I besought the Lord.
Ja przyszedłem z tym do Pana i powiedziałem: Panie, potrzebuję mądrości, chcę zrozumieć Pismo.
I said, Lord, I need wisdom. I want to understand these scriptures, and something just does not seem right.
Co Pismo mówi odnośnie tej sprawy?
And I felt in this guy's case, the divorce was definitely not his fault.
Coś mi tu nie gra. W tym przypadku rozwód nie był z winy tego człowieka.
He'd been a loving, faithful husband, and his wife just took off.
On był wiernym, kochającym mężem, ale żona po prostu go zostawiła.
Kind of almost went nuts and took off on him.
Czy należy go za to winić?
And should he be blamed for that?
Czy należy go skazać na to, żeby nigdy już nie mógł nikogo poślubić?
Should he be condemned never to remarry?
Znam przypadki, gdy kobieta musiała odejść od męża po to, żeby ocalić swoje życie, ponieważ była wykorzystywana, maltretowana, bita.
Should women? I know women that have been divorced who's had to really flee their marriage, even for the saving their life, even trying to preserve their life. They were being abused, beaten, threatened, and probably really were in very, serious danger, and their children.
Jej życie było zagrożone i ta kobieta uciekła z dziećmi. Czy ona powinna być skazana na to, żeby nigdy już nie mieć relacji małżeńskiej? Czy jej dzieci powinny być w podobny sposób skazane?
So are they supposed to be condemned to never have another relationship, never be remarried?
W ciele Chrystusa są różne punkty widzenia na ten problem.
Or, there are a lot of different perspectives on this in the body of Christ, and I've tried to study every single one of them, because I think this is one area that we've really got to understand the judgment of God, the justice of God,
Starałem się przestudiować każdy z tych punktów widzenia, ponieważ jest to obszar, w którym bardzo potrzebujemy zrozumieć sąd Boży i sprawiedliwość Bożą. Królestwo Boże opiera się na sprawiedliwości i prawie.
and the ultimate judge, because the kingdom of God is righteousness and justice.
Nie chcemy iść na kompromis co do nauki Pisma Świętego.
We don't want to compromise the scriptures. We don't want to bend them and twist them in any way so we make them think what we want it to be.
Nie chcemy jej wykrzywiać, dopasowywać do jakichś naszych wyobrażeń. Chcemy zrozumieć i poznać to, co Bóg mówi w Piśmie Świętym.
No, we want what God says in the scriptures.
Bóg zabronił wykrzywiać to, co On powiedział.
God forbid we should ever twist or change anything that said, but sometimes our English translations really do muddy what was actually said.
Jednak czasem angielskie tłumaczenia Biblii wypaczają to, co naprawdę zostało powiedziane i musimy powrócić do tekstu oryginalnego.
And you do have to go back to the original, and that's why I believe the Lord preserved things like the Dead Sea Scrolls and so many of the original epistles of the early church fathers, through which you can rebuild the entire New Testament, know exactly what it says.
Prawdopodobnie dlatego Pan zachował na przykład zwoje z nadmorza Martwego i tak wiele oryginalnych tekstów Pisma Świętego, Pisma Ojców, z których możemy odtworzyć cały Nowy Testament, ponieważ oni dokładnie wiedzieli, co Nowy Testament mówi.
And I think God has authenticated that the Bible we have today is exactly the way he intended, exactly what he said. But some of the translations change and twist things.
Sądzę, że Biblia, jaką dzisiaj mamy, jest dokładnie tym, co Bóg zamierzył i tym, co chciał powiedzieć.
We do have to dig a little deeper. But I was just seeing, Lord, Lord, what happens?
Ale niektóre tłumaczenia wypaczają oryginalny sens.
What do we do here? And the Lord told me, he said, don't ever condemn somebody for something or disqualify somebody from the position of leadership for something that would disqualify me.
W tej sprawie, o której wspomniałem, szukałem Pana i On odpowiedział mi: nigdy nie dyskwalifikuj nikogo z pozycji przywództwa za coś, za co ja sam zostałbym zdyskwalifikowany.
And I was thinking, Lord, what do you mean? He said, I'm divorced.
Tak powiedział Pan.
I've been divorced. And he took me to that scripture in James.
Spytałem Pana, co masz na myśli? On powiedział, ja jestem po rozwodzie.
I mean, in Jeremiah.
I pokazał mi ten fragment Jeremiasza.
And I never thought, God could not be an elder in a lot of our churches because he went through a divorce.
Nigdy tak o tym nie myślałem. Czyżby sam Bóg nie mógł być starszym w naszym kościele, ponieważ przeszedł przez rozwód? A zatem co mamy z tym zrobić?
So what do we do with this? We've got to rightly divide the word of truth.
Powinniśmy poprawnie wykładać słowo prawdy, prawidłowo je dzielić.
But we want it accurate. We don't want to bend it and twist it,
Nie chcemy go wypaczać ani wykrzywiać, manipulować nim w jakikolwiek sposób, bo to by zniszczyło samą istotę tego, co pragniemy robić i kim pragniemy być.
manipulate it in any way. That would just unravel the very fabric of everything we're seeking to be and do in the body of Christ. So we've got some important fundamental issues to talk about in the next couple of segments, but I believe they're crucial if we're going to be representatives of the kingdom of God that we're supposed to be on this earth.
Mamy zatem do omówienia bardzo poważne rzeczy. Uczynimy to w następnych fragmentach programu. One są niezmiernie ważne, jeżeli mamy być reprezentantami Królestwa Bożego tutaj na ziemi.
We'll be right back.
Za chwilę będę z powrotem mówił.
PC Study Bible to biblijny program komputerowy, którego używam mniej więcej od 12 lat, ponieważ myślę, że jest najlepszy.
PC Study Bible is the Bible computer program, study program that I've been using for about a dozen years now because I believe it is the best.
My właśnie zawiązaliśmy partnerstwo z PC Study Bible i mamy wersję tego programu stworzoną dla Morningstar, zawierającą różne tłumaczenia Biblii oraz książki warte około $800.
And we just formed a partnership with PC Study Bible. We have a Morning Star version of this that includes a number of different Bible translations, but includes also about $800 worth of books.
Możesz to u nas kupić za tylko $55 wraz z przesyłką.
You can get this from us now for just $55, including shipping.
Wyszukiwarka tego programu działa jak konkordancja nie tylko do Biblii, ale do wszystkich książek, które znajdują się w jego bazie.
Its search engine is like a concordance for every book. If you want to search any subject of the great writings of Wesley or Luther or any of the other great voices in church history, or even the more recent books that we've included in here, including many of my own.
Jeżeli więc chcesz sprawdzić, co na jakiś temat mieli do powiedzenia Wesley czy Luther, czy jakikolwiek inny wielki głos w historii Kościoła, możesz to zrobić. Dołączyliśmy tutaj też nowsze książki, nawet parę moich.
It's an incredible program. You really want to get this PC Study Bible.
Także to PC Study Bible na pewno Ci się spodoba. Przed reklamą mówiliśmy o Królestwie Bożym, o Bożej Sprawiedliwości, o pewnych prostych aspektach sprawiedliwości Bożej i staraliśmy się zrozumieć w świetle Pisma Świętego jedną z największych tragedii w ciele Chrystusa, jaką są rozwody pomiędzy chrześcijanami,
Well, we've been talking about the kingdom of God and the justice of God, trying to understand, just talking about simple aspects of the justice of God, but also, seeking understanding one of the main areas and the tragedies, biggest tragedies in the body of Christ today and in the churches, the divorce rate among Christians, families that are being broken up and people hurt and children get hurt worse than anybody.
rozpadające się rodziny, poranieni ludzie, a szczególnie poranione przez rozwód dzieci. Jest to okropna, naprawdę okropna rzecz.
And this is a terrible, terrible thing that I believe is eroding the very fabric of our nation and this very strength of the church.
Uważam, że to niszczy serce, istotę naszego narodu i pozbawia Kościół siły. Wiem jednak, że legalizm nie jest nigdy odpowiedzią na bezprawie.
And, but legalism is never the answer to lawlessness.
Nowy Testament nie powstał jako kolejne prawo.
The New Testament was not meant to be another law.
Musimy to zrozumieć.
And we've got to understand that.
Owszem, są przykazania nowotestamentowe, rzeczy, które musimy robić i zachowywać.
Now, there are new covenant commandments. <laughs> There are things we've got to do and we've got to keep. And, in the council in Jerusalem, the things they came up with, these few things, you don't eat things sacrificed to idols or strangled or whatever, and keep away from adultery.
Na Soborze Jerozolimskim postanowiono, że poganie mają zachowywać cztery rzeczy niezbędne: powstrzymywać się od bałwanów, od rzeczy zadławionych, od krwi, od rzeczy ofiarowanych bałwanom, od nierządu.
And you do these things, you do well, and that's all you need to do to worry about.
I powiedziano, że jeśli te rzeczy czynić będziecie, to dobrze uczynicie.
<laughs> I mean, this is amazing. But then you go on, you see the standards for leaders are much higher.
Ale jeśli przypatrzymy się listom, to zobaczymy, że standardy dla liderów są znacznie wyższe.
Leaders were required to live by higher standards, and all Christians are called to leadership.
Liderzy musieli przestrzegać wyższych standardów, a my wszyscy jako chrześcijanie powołani jesteśmy do przywództwa, ponieważ mamy być głową, a nie ogonem.
We're called to be the head, not the tail. If we're becoming like Christ, I mean, one of his basic characteristics is leadership. He's the King of Kings and the Lord of Lords.
Jeżeli upodabniamy się do Chrystusa, to jedną z jego podstawowych cech jest to, że jest przywódcą.
So we're all growing up into leadership in certain areas, and we should be living by higher and higher standards.
On jest królem królów. Podążając za Chrystusem, wzrastamy i rozwijamy się w przywództwie w pewnych dziedzinach.
But I shared with how in the Orthodox Jewish community, what they do and the reason they have such a low divorce rate, they believe, is because you go to the rabbi to get a divorce if you want one.
Powinniśmy żyć według coraz wyższych standardów. Ale wspominałem o tym, że w społeczności ortodoksyjnych Żydów jest niski współczynnik rozwodów i ci Żydzi wierzą, że tak jest, ponieważ po to, żeby otrzymać rozwód, oni muszą udać się do rabina.
They allow divorce. If they didn't allow it at all, nobody could come to them for a divorce. They'd have to go to the heathen, to secular courts and whatever to get a divorce. But by coming back to the rabbi, he says, okay, you can get a divorce if you must get one.
Ale oni zezwolili na rozwód.
We'll Take you through this process of getting divorced, and that process is designed to find any possible way of reconciliation of this marriage and restoring it, and that almost always works.
Gdyby nie zezwolili, to każdy, kto chciałby się rozwieść, musiałby iść do świeckiego sądu. Ale ponieważ w społeczności żydowskiej rozwód jest dozwolony, to oni idą do rabina i on prowadzi ich przez proces rozwodowy.
And part of that is weeding, some of the curses that come upon you for breaking your vows and things like that.
Mówi, owszem, możecie dostać rozwód, ale musicie przez pewien proces przejść. I ten proces jest tak zaprojektowany, żeby znaleźć jakikolwiek możliwy sposób na pojednanie się.
There is a fear of God that we really need to have and do and understand this comes upon us.
I to niemal zawsze się udaje. Częścią tego procesu jest odczytanie z pisma przekleństw, które są rezultatem złamania przyrzeczenia.
We break our vows and we make solemn, sacred vows when we're married before God and men.
Jest w tym bojaźń Boża, którą musimy mieć i rozumieć.
But listen, there's been a basic erosion of very basic integrity.
Musimy wiedzieć, jakie konsekwencje przychodzą w rezultacie rozwodu.
People keeping their word is almost unheard of now.
Gdy się pobieramy, czynimy święty ślub, a potem łamiemy dane słowo.
And people even keeping contracts. Contracts don't even hold them to their word much anymore. So something basically is eroding that I believe the kingdom is, we've got to be of a different spirit, a radically different spirit.
Współcześnie ma miejsce erozja wierności danemu słowu. Niemalże nie słyszy się o ludziach, którzy dotrzymują danego słowa.
Those who truly are citizens of the kingdom should not need a contract because their word is their bond.
Nawet kontrakty już ludzi nie wiążą. Ale wierzę, że my powinniśmy wystąpić w radykalnie odmiennym duchu.
We may need contracts to remember what we agreed to, but never because we would ever not want to do whatever we agreed to do just by our word, because if we're going to be like God, we're claiming to be growing up into Him.
Ci, którzy są obywatelami Królestwa, nie powinni potrzebować kontraktu, ponieważ ich słowo ich wiąże. Możemy potrzebować kontraktu po to, żeby sobie przypomnieć, co obiecaliśmy, do czego się zobowiązaliśmy, ale nie po to, żeby on nas wiązał, ponieważ wiąże nas dane słowo.
This is what discipleship is all about, abiding in Him, becoming like Him. And one of the basic characteristics of God is that He keeps His word.
Jeżeli chcemy być podobni do Boga i naśladować Go, o to właśnie chodzi w uczniostwie, żeby stawać się jak Jezus.
His word is true. Our salvation, we depend on our salvation.
To jedną z podstawowych cech Boga jest to, że On dotrzymuje danego słowa.
His word is true. The heavens are upheld by the power of His word.
Nasze zbawienie opiera się na wierności Boga danemu słowu.
If we're going to reflect Him, our word must be true.
Nawet niebiosa są podtrzymywane mocą Jego słowa.
And that's why Jesus said, let your yes mean yes and your no mean no, and anything beyond that is evil.
I my musimy to odzwierciedlać. Jezus powiedział, niech twoje tak będzie tak, a nie, niech będzie nie, bo co ponad to, to jest od złego.
You say yes, you do what you say you were going to do. You say no, you don't do it.
Jeżeli mówisz tak, to znaczy, że zrobisz to, do czego się zobowiązałeś.
And vows are critical.
Jeżeli mówisz nie, to znaczy, że tego nie zrobisz.
If you make a vow to anybody, an agreement, it should be our bond.
Dane słowo jest naszym zobowiązaniem. Jeśli daliśmy słowo, musimy zrobić to, do czego się zobowiązaliśmy.
We should do whatever is required to accomplish and do what we said we were going to do.
Zdarza się, że coś komuś obiecamy, jakąś zwykłą rzecz i zapominamy.
Now, there are casual things we say we're going to do, and we forget, and it's unintentional and all, but even we should care enough about the importance of keeping our word that we write stuff down.
To po prostu brak uwagi, ale powinniśmy mimo to troszczyć się, żeby dotrzymać danego słowa. Ja sam dopuszczam się w tym uchybień, podobnie jak każdy.
And I'm as guilty of that as anybody, forgetting maybe things I agreed to do, and I don't want to do that.
Zapominam o rzeczach, które zobowiązałem się zrobić, ale nie chcę tego.
I need to take, I agreed to do this, I will be here at this time or whatever, and write it down and make the agreement.
Potrzebujemy czasem zapisać rzeczy, do których się zobowiązaliśmy, po to, żeby je pamiętać.
But some things about justice and the justice of God that I think we're so weak in that have got to be restored in the fabric and the character and the nature of the body of Christ to be representing His kingdom on earth.
Są pewne sprawy dotyczące sprawiedliwości Bożej, które zostały bardzo osłabione i muszą zostać odnowione i wrócić na właściwe miejsce. Do charakteru, do natury ciała Chrystusa, aby ciało Chrystusa reprezentowało Boga na ziemi.
And my friend, the Orthodox rabbi, wrote this book, The Triumph of Justice, one of the most remarkable books you'll ever read.
Mój przyjaciel, ortodoksyjny rabin żydowski, napisał tę książkę Triumf Sprawiedliwości. Jedna z najbardziej interesujących książek, jakie kiedykolwiek czytałem.
We published it. We don't use his name because it'd be dangerous for him.
Opublikowaliśmy ją.
There are people, he is a real rabbi.
Nie podaję jego imienia, ponieważ to mogłoby być dla niego niebezpieczne. On jest faktycznie rabinem.
But he's
Ale ta mała książka tutaj jest tak przepełniona mądrością na temat tego, czym jest sprawiedliwość, że może radykalnie wpłynąć na twoje życie.
This little book right here is so filled with truth and wisdom about justice, it can radically impact your life. He takes things like the trial of Jesus before the Sanhedrin and how it violated their own laws over and over, and what the consequences were of that were, and look at the consequences as they came back upon the Jewish people there.
On pisze o rzeczach takich jak proces Jezusa przed Sanhedrynem, jak ten proces stał w sprzeczności z prawem obowiązującym w społeczności żydowskiej wówczas. I pisze o konsekwencjach, jakie w rezultacie złamania sprawiedliwości przyszły na lud żydowski.
I mean, it's a remarkable book written from an absolutely incredible perspective.
Jest to znacząca książka napisana z niesamowitej perspektywy.
We have these available in our bookstore. You want to get this at some point.
Jest ona dostępna w naszej księgarni, na pewno będziesz nią zainteresowany.
But the justice of God,
Sprawiedliwość Boża jest fundamentem, podstawą, na jakiej stoimy w Jego Królestwie.
it's a foundation we stand on in his kingdom. And if we're going to build our lives on the kingdom that cannot be shaken, that has solid ground, we must grasp God's justice.
Jeżeli chcemy budować nasze życie w oparciu o Królestwo, które jest niewzruszone, to musimy przyjąć Bożą sprawiedliwość.
We'll be right back.
Za chwilę wrócę.
Who are you really?
Kim tak naprawdę jesteś?
Where are you going?
Dokąd zmierzasz?
Who will be with you?
We are encountering the Spirit of Jesus and his way, his truth, and his life.
Kto będzie z tobą? My spotykamy się z Duchem Jezusa, z Jego drogą, z Jego prawdą, z Jego życiem.
We are pioneering theological training with 21st century dynamics.
Jesteśmy pionierami edukacji teologicznej z dynamiką
We are impacting every area of culture. We
Are Morningstar University.
XXI wieku.
We are Morningstar University.
Wywieramy wpływ na każdą sferę kultury.
We are Morningstar University.
We are Morningstar University.
Jesteśmy Uniwersytetem The Morning Star.
We are Morningstar University.
We are Morningstar University.
Aplikuj online
Apply online at morningstaruniversity.com.
www.morningstaruniversity.com. Przed przerwą mówiłem o sprawiedliwości Bożej.
Well, I have been talking about the justice of God and,
Mój przyjaciel Steve Strang, wydawca takich publikacji jak Charisma Magazine czy Ministry Today, człowiek, którego z biegiem lat coraz bardziej cenię za jego znaczący wgląd i zrozumienie rzeczy, już przed laty zwrócił moją uwagę na pewien problem.
one of the greatest, and I've had this for many years, Steve Strang, a friend of mine, publisher of things like Charisma Magazine, Ministries Today, but I think someone that I've really come to appreciate over the years, just has a remarkable perspective on things. And he really brought this up to me years ago about,
Jednym z powodów hańby w ciele Chrystusa jest to, że nie mamy sędziów.
one of the reasons for the shame in the body of Christ is we have no judges.
Paweł Apostoł powiedział: ku waszemu zawstydzeniu to mówię, czy nie macie sędziów pośród siebie?
Paul said that. Say this to your shame. Are there no judges among you? You're going to judge angels.
Wy, którzy macie sądzić aniołów, nie jesteście w stanie rozsądzić najprostszych życiowych spraw?
You cannot even judge the most simple affairs of this life. And he rebuked, chastised the Corinthians for going to the heathen for justice, when the heathen should be beating a path to the door of the church for justice and for judgment, because it is so sure and has so much integrity in the body of Christ.
On napomniał, wręcz zgromił Koryntian za to, że chodzili do pogan po to, żeby uzyskać sprawiedliwość. Tymczasem to poganie powinni wydeptywać ścieżki do kościoła, aby uzyskać sprawiedliwość i sprawiedliwy wyrok. W kościele powinna być taka bezstronność, pewność i prawość.
And my friend is an Orthodox Jewish rabbi. He's actually studying to be an Orthodox judge now.
Mój przyjaciel ortodoksyjny rabin żydowski, on teraz studiuje, aby zostać ortodoksyjnym sędzią.
I told you, it took him 8 years to become a rabbi, and, it was more intense study than just about any college program you could imagine.
8 lat zajęło mu to, żeby zostać rabinem, a są to bardziej intensywne studia niż jakikolwiek college.
I mean, they had to memorize the whole Word of God, the Torah to them, and a lot of the Talmud.
Oni muszą uczyć się na pamięć Tory, muszą się uczyć Talmudu. W społeczności ortodoksyjnych Żydów nie wierzą, że się czegoś nauczyłeś, dopóki nie wykujesz tego na pamięć.
And they don't believe in the Orthodox community you really learned anything if you haven't memorized it.
Dlatego oni musieli opanować, zapamiętać cały ten ogromny materiał.
<laughs> So they were memorizing these huge things, and 8 years of the most intense study to be a rabbi.
8 lat studiów, żeby zostać rabinem.
And then he starts 8 more years of study to be a judge.
I teraz on podjął kolejne 8-letnie studia, aby zostać sędzią.
I said, what's that like? What What do you study for 8 years to be a judge?
I pytam go, co będziesz studiował przez te 8 lat, żeby zostać sędzią?
I mean, is it law like our lawyers would study and in law school?
Czy to będzie prawo, jak w przypadku naszych amerykańskich sędziów?
And he said, no. He said, most of what we study is the fear of the Lord.
On odpowiedział, nie, większość z tego, co studiujemy, to bojaźń Boża.
I said, really, for 8 years? He said, yes.
Ja mówię, niemożliwe, przez 8 lat?
He said, you can't believe the depth and the intensity of what we go through.
On odpowiedział, tak, nawet nie masz pojęcia o głębi oraz intensywności tego, czego się uczymy.
And then when he shared with me what his ordaining or graduation to be a judge was like, you know what they do?
On powiedział mi, że sędziowie w tej społeczności są ordynowani i powiedział mi, jak ta ordynacja wygląda.
This is mind-blowing.
To było uderzające. Oni czytają wszystkie fragmenty Pisma, które mówią o przekleństwie spadającym na tych, którzy wypaczają sprawiedliwość.
They actually go through all the scriptures, recite all of the scriptures of the curses that would come upon anyone who would ever pervert justice.
Czytają wszystkie fragmenty Biblii o tym mówiące, mówiące o konsekwencjach wykrzywiania sprawiedliwości, a potem modlą się do Boga.
And there are a lot of scriptures about that. And the consequences of perverting justice and the curses that come upon anyone who would pervert that justice.
Ci mianowani sędziowie modlą się i wzywają Boga, aby te klątwy ich dosięgły, jeżeli kiedykolwiek wykrzywiać będą sprawiedliwość.
And then they pray to God that those curses would come upon them if they would ever pervert justice.
Jakby ci się podobało, gdybyś miał coś takiego zrobić po zakończeniu swoich studiów?
How would you like to do <laughs> that for your graduate? But that shows the seriousness with which they esteem justice and judgment in their community.
Ale to jest powaga, z jaką oni traktują sprawiedliwość i sąd w swojej społeczności.
And that everybody gets treated fairly, that they hear all sides, I mean, they're so afraid of perverting justice, they go way overboard, it seems, just to be sure that justice is served in any decision they've got to make.
Po takim kursie sędziowie słuchają stron i są naprawdę przejęci, żeby przypadkiem nie wypaczyć sprawiedliwości. Upewniają się, czy rzeczywiście stronom sporu wymierzana jest sprawiedliwość. Czyż my w ciele Chrystusa nie powinniśmy mieć podobnej prawości?
Now, shouldn't we have that kind of integrity in the body of Christ? And I'm not saying we,
Ja nie mówię o tym, żebyśmy też studiowali 8 lat i przechodzili przez ten sam proces, ale pamiętajmy, że w pierwszym kościele, gdy wyznaczano starszych, to starsi byli sędziami.
do the same kind of study and qualifications all, but in the New Testament, when they ordained elders in the church, elders were judges. They were taking, the New Covenant government, the New Testament government of the church was modeled after the government of Israel.
Nowotestamentowy model zarządzania Kościołem był oparty o system rządów w Izraelu. Starsi miasta w Izraelu siedzieli w bramach miasta jako sędziowie.
And, the elders of the people sat in the gates of the city as judges.
Oni robili wszystko od zatwierdzania ważności czynności prawnych, potwierdzania porozumień i kontraktów, aż do kwestii małżeństw i rozwodów.
They did everything from authenticating deeds, certifying, agreements and contracts, to marriages, to divorce.
Wszystko było czynione przez starszych.
Everything was done by these elders in the gates. And only if there was anything that was far beyond their expertise or far beyond their wisdom would they ever take it on up to the higher judge, who was the king.
I dopiero wtedy, gdy sprawa przekraczała ich kompetencje bądź ich mądrość, była przynoszona wyższemu sędziemu, którym był sam król.
And but all the elders were judges.
Ale wszyscy starsi byli zarazem sędziami.
That was one of their main functions, and that was the way it was intended to be in the church, that all the New Testament elders were also judges that the people brought their disputes to.
To była jedna z ich głównych funkcji i tak też miało być w Kościele. Nowotestamentowi starsi też mieli być sędziami, do których ludzie mieli przynosić swoje spory, mieli też do nich przynosić swoje porozumienia i pytać, czy mógłbyś nam pomóc zawrzeć to porozumienie?
They brought their conflicts to. They also brought their agreements on. Can you help us work out this agreement?
To mógł być kontrakt biznesowy.
Maybe it's a business agreement, but help us see it so it's totally fair or as fair as possible for both sides and covers everything.
Sędziowie mieli rozstrzygnąć, czy jest to sprawiedliwy kontrakt, czy on równoprawnie, sprawiedliwie traktuje obie strony.
I mean, they were men of Wisdom and stature and integrity
Czy zawiera wszystkie stosowne postanowienia. Starsi byli ludźmi mądrości, powagi i prawości i sprawiedliwości.
and justice. God cares very, very deeply about people being treated fairly and right.
Bóg bardzo troszczy się o to, żeby ludzie byli uczciwie traktowani.
And
I my, jako członkowie ciała Chrystusa, powinniśmy to uchwycić i podążać za tym.
I think that's something that we've got to get a grip on too in the body of Christ. Go back and read those scriptures in Corinthians, the chastisement that Paul gave to them,
Cofnijcie się i przeczytajcie list do Koryntian. Zwróćmy uwagę na to surowe napomnienie apostoła Pawła skierowane do Koryntian z tego powodu, że starsi nie rozsądzali sporów między ludźmi we właściwy sposób.
not having judges among them. Their elders weren't judging the people. And this is fundamental and how we should have it. I believe most church splits would never happen if the elders were doing their job.
To są podstawy. Wierzę, że większość rozłamów w Kościele nigdy nie miałaby miejsca, gdyby starsi właściwie wykonywali swą pracę.
And this were not a fundamental issue, among the elders, that people get treated fairly, they get their sides get hurt, where everybody knows there's somebody we can go to.
Ludzie muszą mieć świadomość, że jest ktoś, do kogo mogą się udać po rozstrzygnięcie sporu. Musimy się naprawdę tym zająć i jasno to określić.
We need to get this settled. And the divisions between people and the ultimate division that is hurting us more than anything else, the divorces.
Musimy jako Kościół rozstrzygać spory pomiędzy ludźmi, rozwiązywać problem podziału, a szczególnie tego najbardziej bolesnego podziału, jakim jest rozwód.
And
Ludzie mają problemy we wzajemnych relacjach.
people have trouble getting along. When there were just two brothers in the whole world,
Gdy na całym świecie żyło tylko dwóch braci, to jeden z nich powiedział: ten świat jest za mały dla nas dwóch.
one of them basically said, this world isn't big enough for the both of us. They couldn't get along, two brothers.
Nie mogli ze sobą wytrzymać, dwóch braci.
It shocked me when I went to insurance school one time to get an insurance license.
Kiedyś przeszedłem szkolenie w zakresie ubezpieczeń, aby dostać licencję agenta ubezpieczeniowego.
The very first two cars registered in the state of New Jersey, two cars in the whole state, and they had a collision.
To byłem zdziwiony, że gdy w stanie New Jersey były tylko dwa samochody samochody w całym stanie, to one zderzyły się ze sobą, ponieważ spotkały się na jednym skrzyżowaniu i żaden z nich nie chciał ustąpić pierwszeństwa.
<laughs> They ran into each other because they came to the same corner and neither one would yield. And people have trouble getting along. There is conflict in the world. And this issue, and I have touched on this so superficially.
Dla ludzi bycie razem jest trudne i w świecie nieustannie toczy się konflikt.
That's all the time we have for in the program.
Ja dotknąłem tego problemu bardzo powierzchownie.
There is so much more to this.
Można na ten temat dużo więcej powiedzieć.
I hope you get this book about the triumph of justice.
Mam nadzieję, że dostaniecie tę książkę, mówiącą o triumfie sprawiedliwości.
Something that would make us love justice and understand that if we're going to be the representatives of the kingdom of God that we're called to be, it's got to be on the foundations of righteousness and justice.
Ta książka zachęci nas, aby miłować sprawiedliwość i przyniesie nam zrozumienie, że jeżeli mamy reprezentować Królestwo Boże na ziemi, to musi się to dziać w oparciu o sprawiedliwość i prawo. Ta prawość zostanie przywrócona, słowo znów będzie nas wiązać.
And that integrity would be restored. Word would become our bond. We'd make these vows and these covenants, they would not be taken so casually.
Będziemy znów dawać słowo i zawierać przymierza, które nie będą traktowane lekko. Ja pracuję w tej chwili z bardzo poważnym przypadkiem rozwodu, z mężczyzną, którego małżeństwo się rozpadło i on bardzo szybko, zbyt szybko zaangażował się w nowy związek.
Now, I've worked with very high-profile case of divorce and man whose marriage fell apart and got into a relationship way too fast, and it was a mess.
To był bałagan. W związku z moim zaangażowaniem w tą sprawę ja otrzymuję różne dziwne e-maile, nawet pogróżki.
And, I received, everything from threats. I mean, you can't believe all the,
Ale Pismo mówi w Galacjan 6:1, jeżeli człowiek zostanie przyłapany na jakimkolwiek upadku, to wy, którzy macie ducha, poprawiajcie, czy też w Grece wydoskonalajcie takiego w duchu łagodności, uważając zarazem, żebyście i sami nie byli kuszeni.
some of the emails and stuff we got just that I would even help restore this man. But the scripture also says that, if a man's caught in any trespass, in Galatians 6:1, any trespass, you who are spiritual, restore such a one and do it in a spirit of This consider yourself lest you too be tempted.
Byłem zaszokowany tym, że ci, którzy najbardziej wściekają się z powodu mojego zaangażowania w odnowę tego ewangelisty, o którym mówię, otóż ci sami ludzie sami przeszli przez rozwody i nigdy nie doświadczyli żadnego procesu odnowy, poprawy, przywrócenia ich do posługi.
And it was shocking to me how some of those who raged the most against this situation, me restoring this evangelist, that I found that they had been through a divorce and did not seem like they'd been through any, restoration process. And,
Byłem bardzo zasmucony poziomem hipokryzji tych ludzi.
I was appalled by the hypocrisy that was rising up.
Dla mnie to świadczy o niskim poziomie standardów, jakie mamy w ciele Chrystusa, ale wierzę, że to może zostać skorygowane i to skorygowane szybko.
And to me, it just again showed the stature and the low place that maybe we are still in many places in the body of Christ. But this can be corrected and be corrected fast.
Musimy zwrócić uwagę na fakt, że Pan zawsze był totalnie, całkowicie sprawiedliwy.
One thing we really have to understand, the Lord was totally just.
To była podstawa Jego autorytetu.
We know that. That's a foundation of his authority.
On zawsze jest prawy i postępuje w sprawiedliwości.
He's always right. He's righteous and just.
Ale spójrzcie tylko, jakie niewiarygodne miłosierdzie miał dla grzeszników.
But look at the incredible mercy he had for sinners
Oraz z drugiej strony spójrzcie na absolutny brak miłosierdzia wobec tych, którzy chodzili w pysze i własnej sprawiedliwości.
and the absolutely no mercy he had for the self-righteous.
Wróć do Ewangelii, poczytaj i zwróć na to uwagę.
Go through, read the Gospels, just trying to see that.
Jak Pan traktował grzeszników, a jak traktował hipokrytów, tych, którzy sami się usprawiedliwiali.
How did he treat sinners? How did he treat the hypocrites, the self-righteous?
Nie chcemy być hipokrytami, ani tymi, którzy usprawiedliwiają sami siebie.
We don't want to be hypocrites. We don't want to be self-righteous.
Jest miłosierdzie, jest łaska, ale to nie znaczy, że Pan idzie na kompromis ze sprawiedliwością.
And there's mercy and there's grace, but that doesn't mean he compromises integrity. Doesn't mean he likes it when we break our vows or it's just casual and okay, yes, we can be healed by that.
I to nie znaczy, że jest czymś normalnym, że łamiemy dane słowo, że to jest okej, to jest w porządku, tak to się zdarza.
Anything, any trespass,
To jest złe, ale możemy być z tego uzdrowieni.
someone can still be restored because I don't care what you've done, it's not bigger than the power of the cross.
Jakikolwiek upadek, bez względu na to, co zrobiłeś, nie jest większy niż moc krzyża.
The cross can heal, but it cannot be healed.
Krzyż może to uleczyć, ale nie może być pojednania ani odnowienia, jeżeli ktoś najpierw nie uzna swego grzechu, upadku, przestępstwa.
It cannot be reconciliation, restoration, without first recognizing the sin, the transgression. This was, you broke your vows.
Złamałeś dane przyrzeczenie.
You broke you did these things, committed adultery, whatever it is.
Zrobiłeś tą czy tamtą rzecz, popełniłeś cudzołóstwo, czy cokolwiek.
That is sin that has to be repented of.
To jest grzech, z którego trzeba się upamiętać.
God does not forgive excuses.
Bóg nie przebacza wymówek, Bóg przebacza grzechy.
He forgives sin. And there can't be repentance, reconciliation, or restoration without first acknowledging the sin, repenting of it, and saying, we are not going to go there again.
Nie może być upamiętania, pojednania i odnowy bez uprzedniego uznania grzechu i nawrócenia, powiedzenia sobie, że nie będziemy już chodzić tą drogą.
But you know what? Righteousness and justice is coming to the earth in a person, the King of Kings and the Lord of Lords, and his kingdom is going to come, and his will is going to be done on earth as it is in heaven.
Ale wiecie co? Sprawiedliwość i prawo przychodzą na ziemię. W osobie Króla Królów i Pana Panów i Jego Królestwo nadejdzie. Jego wola będzie się działa na ziemi, jako jest w niebie.
And he's called you to be a part of preparing the way for his kingdom.
I On powołał ciebie, abyś był częścią przygotowania drogi dla nadejścia Jego Królestwa.
PC Study Bible is the Bible computer program, study program that I've been using for about a dozen years now because I believe it is the best.
PC Study Bible to program komputerowy, którego używam przez około 12 lat, ponieważ wierzę, że to jest najlepszy program.
And we just formed a partnership with PC Study Bible.
My właśnie otworzyliśmy partnerstwo z PC Study Bible i mamy wersję Morningstar tego programu, która zawiera liczne tłumaczenia Biblii, ale zawiera również książki warte około $800.
We have a Morning Star version of this. It includes a number of different Bible translations, but it includes also about $800 worth of books. You can get this from us now for just $55,
Możesz to u nas teraz kupić za jedyne $55.
Wraz z przesyłką.
including shipping. Its search engine is like a concordance for every book.
Wyszukiwarka tego programu jest jak konkordancja dla każdej książki.
If you want to search any subject of the great writings of Wesley or Luther or any of the other great voices in church history, or even the more recent books that we've included in here, including many of my own.
Jeżeli chcesz wiedzieć, co na dany temat mieli do powiedzenia Wesley, czy Luther, czy jakikolwiek inny wielki głos w historii Kościoła. I ten program zawiera też niedawno wydane książki, w tym również wiele moich książek.
It's an incredible program. You really want to get this PC Study Bible.
To jest niesamowity program, na pewno będziesz z niego zadowolony, z tego PC Study Bible. To jest czas, w którym tak wielu studentów, uczniów kończy szkołę średnią.
This is the time of year when so many students are graduating from high school, and it is a great and awesome time.
To jest niesamowity czas. Zmiana jest rzeczą dobrą.
Change is good.
Chciałbym, żebyś rozważył posłanie swoich dzieci do nas, do Morning Star University, na jednoroczny program szkoły biblijnej, aby zanim pójdą do koledżu, miały jasną wizję swojego celu, swojego powołania, świadomość swoich darów i zostały solidnie ugruntowane w prawdzie biblijnej i mogli dzięki temu przeciwstawić się okropnemu atakowi, jakiego z pewnością doświadczą, jeżeli udają się na jakikolwiek świecki uniwersytet.
Many really don't have a clear vision for where they want to go from here. I'd like to ask you to consider sending them to Morningstar University for 1 year for our Bible school program. So before they go off to college, they get a clear vision of their purpose, their calling, their gifts, and get a solid foundation in biblical truth that'll be able to stand up against the terrible onslaught they will surely experience if they're going to any kind of secular university. We have programs of degree programs, associate's degree through doctorates that are available here.
Mamy programy studiów różnych stopni, aż do doktoratu włącznie, ale przede wszystkim mamy tą szkołę biblijną.
But the first year Bible school, people that can come for that and then get that clear vision that they will be able to use for the rest of their life.
Ludzie mogą do niej przez rok uczęszczać i wziąć tą jasną, klarowną wizję, która pomoże im przez resztę ich życia, więc proszę rozważcie
So please consider Morningstar University.
Who are you really?
to propozycję Morning Star University.
Where are you going?
Kim naprawdę
Who will be with you?
We are encountering the Spirit of Jesus in his way, his truth, and his life.
jesteś? Dokąd zmierzasz? Kto będzie z tobą? My spotykamy się z Duchem Jezusa, z Jego drogą, Jego prawdą, Jego życiem.
We are pioneering theological training with 21st century dynamics.
We are impacting every area of culture.
Jesteśmy pionierami edukacji teologicznej z dynamiką
We
Are Morningstar University.
XXI wieku. Wywieramy wpływ na każdy obszar
We are Morning Star University.
We are Morningstar University.
kultury.
We are Morningstar University.
My jesteśmy Morning Star University.
We are Morningstar University.
We are Morningstar University.
Aplikuj online na stronie www.morningstaruniversity.com.
Apply online at morningstaruniversity.com.
Dziękuję, że wysłuchaliście dzisiejszego programu. Zapraszamy Cię, żebyś odwiedził nas osobiście w kompleksie budynków Heritage International Ministry, położonym niedaleko Charlotte w północnej Karolinie.
Thank you for joining us for today's program. We invite you to come and visit us in person here at the newly restored Heritage International Ministries campus, located minutes south of Charlotte, North Carolina.
Ciesz się naszą gościnnością i miłym pobytem w odnowionych pokojach i apartamentach dostępnych zarówno na krótki, jak i dłuższy pobyt.
Experience our hospitality and enjoy pleasant accommodations featuring beautiful rooms, suites, and apartments available for long or short-term stays.
Tutaj spotkasz chrześcijan z całego świata, którzy przybyli, aby wziąć udział w uwielbieniu, słuchać nauczania oraz korzystać z służby proroczej w Morning Star.
Here you will join with Christians from all over the world who have come to take part in the renowned worship, teaching, and prophetic ministry of Morning Star.
Pozwól, by wpływ na Ciebie wywarli najbardziej szanowani nauczyciele i prorocze głosy naszych czasów.
Be impacted by some of the most respected authors, teachers, and prophetic voices of our times. To learn more, visit us at morningstarministries.org.
Aby dowiedzieć się więcej, odwiedź nas na morningstarministries.org.
We graciously ask that you help us by prayerfully considering a financial gift to support this ministry broadcast.
Prosimy Cię, abyś rozważył wsparcie naszej posługi przez dar finansowy, w szczególności wsparcie emisji tego programu.
Please call 888-778-7141 to donate or receive more information on Morning Star Ministries.
Dzwoń na podany numer po to, żeby przekazać darowiznę, albo zrób to przez stronę internetową.
Join us here again Monday through Friday at the same time for Prophetic Perspectives on Current Events.
Słuchaj nas od poniedziałku do piątku w tym samym czasie, aby poznać prorocze perspektywy na bieżące wydarzenia.